Cześć, dzień dobry, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z trzech sekretnych okien, o których prawdopodobnie nie wiedzieliście w grze Dead by Daylight. Sekretne okno na mapie Blada Róża Bagienne Rozlewisko. Okno to znajdziecie na statku, wchodząc po schodach po prawej stronie oraz jedno z okien respi się na środku statku, albo po lewej, albo po prawej stronie, jest to losowe, ale pamiętajcie, że zawsze jedno okno jesteście w stanie tam znaleźć. Sekretne okno na mapie Ponura Spiżarnia Bagienne Rozlewisko. Musicie pamiętać, że okno respi się tutaj na mniejszym budynku, albo po jednej, albo po drugiej stronie od schodów. Sekretne okno na mapie Kaplica Ojca Campbella w przytułek Crotus Pen. Warto wiedzieć, że w głównym budynku jest kilka okien, aczkolwiek mówimy tutaj dzisiaj o jednym konkretnym i chodzi o okno, które znajduje się w wybitej szybie. Wiele osób je pomija, wiele osób o nim nie wie, a myślę, że czasem może Was uratować z pościgu. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie tego filmiku, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!